Witajcie, mam na imię Sara i chciałam powiedzieć Wam dzisiaj moją krótką historię o, no właśnie, dążeniu do spełniania marzeń. Chyba tak bym to nazwała. Postanowiłam nagrać ten film, żeby dać Wam się trochę lepiej poznać. W lipcu tego roku skończyłam 38 lat i był to taki trochę przełomowy miesiąc dla mnie, ponieważ podjęłam w nim wiele decyzji, żeby iść w kierunku jogi i spełniać się w tej dziedzinie. Ale od początku. 3 lata temu skończyłam kurs instruktorski nauczyciela vinyasa jogi, jogi dla dzieci i jogi dla mam w ciąży. Jestem certyfikowanym instruktorem. Było to moje, no jedno z takich największych marzeń, ale jak to wszystko tak naprawdę wyglądało? Wszystko zaczęło się od tego, że w pewnym momencie poczułam w mojej ówczesnej pracy już takie wypalenie zawodowe i stwierdziłam, że chciałabym bardzo robić w życiu coś, co da mi radość, satysfakcję, co pozwoli mi się spełniać, a że od jakiegoś czasu praktykowałam regularnie jogę, bardzo dobrze się w tym czułam i stwierdziłam, że to jest coś, co daje mi ulgę, takie ukojenie, pozwala zebrać myśli. W momencie, gdy joga pojawiła się w moim życiu, naprawdę ono bardzo się uspokoiło, bardzo dużo mi dała i stwierdziłam, że to jest kierunek, w którym chciałabym się rozwijać. Po rekrutacji, która miała miejsce mailowo, dostałam się na kurs, który bardzo chciałam zrobić i tak naprawdę był to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę być jedną z 20 osób, które będą uczestniczyć właśnie w tym kursie nauczycielskim Vinyasa Jogi. I słuchajcie, pamiętam, że nie mogłam doczekać się tego dnia. Historia jest o tyle ciekawa, że ktoś by mógł pomyśleć, no dobra, no chciałaś być nauczycielką jogi, no to zrobiłaś kurs i co dalej? <laughs> Wszystko się troszeczkę, znaczy skomplikowało. Nie wiem, czy to dobre słowo, ale no tak, trochę się skomplikowało w momencie, gdy rozpoczęłam ten kurs. I słuchajcie, w trakcie trwania tego kursu okazało się, że jestem w ciąży. I ja tak naprawdę nie wiedziałam, czy ja mogę ten kurs zrobić do końca. No i słuchajcie, ja byłam w tym czasie taka pełna ekscytacji, pełna euforii. Cieszyłam się, że zaczynam ten kurs, który gdzieś tam właśnie był trochę odkładany. I wyobraźcie sobie, że w momencie, gdy go rozpoczęłam, to po miesiącu okazało się, że jestem w ciąży. Ta moja ekscytacja troszeczkę ostygła. Bałam się, że w ogóle nie będę mogła tego kursu zrobić, ale no na szczęście nauczycielki, instruktorki z tej szkoły okazały mi wiele ciepła i wiele wsparcia i powiedziały, że nie ma najmniejszego problemu, że mogę zrobić ten kurs w ciąży, że na pewno sobie poradzę i że nic nie stoi na przeszkodzie.
żebym to marzenie zrealizowała. No ale słuchajcie, było to nieco utrudnione. Nie wszystkie ćwiczenia mogłam wykonywać, nie wszystkie asany mogłam praktykować, ale chodziłam na zajęcia codziennie, byłam regularna. Oprócz standardowych zajęć, oprócz vinyasa jogi, chodziłam właśnie na pregnant jogę i tak naprawdę byłam, powiem Wam szczerze, szalenie zadowolona z tego, że mogłam doświadczyć właśnie też tego kursu w takim stanie, aczkolwiek nie ukrywam, że nie było to moim planem, byłam zaskoczona i pierwszy moment naprawdę był dla mnie taki pełen niepewności. Był to moment, w którym, wiecie, zaczęły we mnie buzować te wszystkie emocje. Byłam w momencie życia, gdy okazało się, że ja chcę spełniać siebie, chcę robić coś dla siebie, chcę stworzyć nową siebie, spełniać się jako kobieta, spełniać się zawodowo, robić coś, co będzie sprawiać mi satysfakcję i dawać szczęście. Czyli można powiedzieć, że ten kurs instruktorski to była dla mnie taka nowa droga, gdzie po prostu rodziłam się nowa ja, a w tym samym czasie tworzył się we mnie nowy człowiek. Jak myślę o tym teraz, to za każdym razem, jak o tym myślę, to się wzruszam, bo to było niesamowite doświadczenie dla mnie. Nigdy nie spodziewałam się tego, że coś mogę tak mocno przeżywać, ale to było coś zupełnie nowego. Tworzyłam się nowa ja w tym czasie i powstawało w tym czasie też we mnie nowe życie, więc był to bardzo emocjonujący dla mnie czas. Wszystko oczywiście ułożyło się dobrze. Zrobiłam ten kurs będąc w ciąży. Byłam z siebie szalenie dumna, zdawałam egzamin, gdy byłam już prawie w 7. miesiącu, więc tak naprawdę był to bardzo emocjonujący czas i pełen takiego szczęścia dla mnie. I wspominam ten kurs naprawdę bardzo dobrze. To zaczęło się komplikować w momencie, gdy kurs zakończyłam, a w mojej poprzedniej pracy po prostu musiałam iść na zwolnienie, no właśnie ze względu na to, że byłam w ciąży. Wiecie, ja byłam w tych wszystkich emocjach, w tej euforii całej, chciałam już zacząć działać, a okazało się, że nie mogę, że muszę po prostu zaczekać, aż urodzę, żeby móc rozpocząć moje działania, żeby móc rozpocząć tworzenie mojej nowej drogi zawodowej, siebie jako instruktorki jogi. Dalsza historia wyglądała tak, że urodziłam moją córeczkę, poszłam na macierzyński, także dalej nie mogłam pracować i dalej gdzieś tam powiedzmy, ten <laughs> certyfikat sobie czekał i moje marzenia sobie czekały, ale nie żałuję, bo czas z moją córeczką to był jeden z piękniejszych okresów mojego życia. Cieszę, że w tej ciąży zadbałam o siebie, bardzo się cieszę, że gdy ona się urodziła, zajmowałam się nią i był to przepiękny czas. Także tego na pewno nie żałuję i z tego powodu jestem bardzo dumna i na pewno po raz kolejny zrobiłabym to samo. Jak się domyślacie, od ukończenia mojego kursu minęły 3 lata i teraz w momencie, gdy moja córeczka chodzi już do przedszkola, czas, żeby ruszyć z moimi działaniami i tak naprawdę czuję ogromny stres. Nie będę tego ukrywać, czuję ogromny stres, ponieważ była to dość duża przerwa. Oczywiście był to czas, w którym praktykowałam tą jogę sama. Był to czas, w którym też prowadziłam zajęcia dla moich bliskich, ale tak naprawdę nie uczyłam nigdzie w żadnej szkole, więc powiedzmy, że ta przerwa spowodowała, że ten stres u mnie troszeczkę się pojawił. Będę tu ukrywać, że traktuję po prostu ten moment jako początek mojej drogi, ale stawiam na rozwój. Mam nadzieję, że mi zaufacie i że będziecie chcieli ten czas razem ze mną spędzać, że będziecie chcieli uczestniczyć w tym procesie mojego rozwoju, bo chcę być z Wami szczera. Nie powiem Wam, że o, mam 10 lat doświadczenia i ze mną w ogóle możesz zdobyć świat. Nie jestem osobą, która ma doświadczenie, ale jestem osobą, która ma serce, która jest oddana, pełna pasji i na pewno to, co robię, jest czymś, co zawsze chciałam robić, w czym zawsze chciałam się spełniać i wiem, że po prostu temu podołam. Wiem, że chcę rozwijać się w tej dziedzinie, wiem, że to jest moja droga i wiem, że jako nauczyciel będę najlepszą wersją siebie, dlatego chciałabym na tym kanale przekazywać Wam oprócz jogowych treści także trochę takiego mindsetu, trochę mówić o tym, że nie zawsze wszystko musimy robić na 100%, że czasami możemy sobie pozwolić na chwilę słabości, że to też jest normalne, że nie musimy być we wszystkim najlepsi, ale na pewno możemy być najlepszą wersją siebie. To będę mówić zawsze i zawsze będę za tym, żeby stawiać na swój rozwój. Chciałabym pomóc Wam zatroszczyć się o ciało, ale też o swój umysł. Chciałabym, żeby te praktyki były pełne uważności, ale też właśnie takiej łagodności i cierpliwości dla siebie. Także jeżeli zechcecie zostać ze mną na dłużej, będzie mi szalenie miło. Mam nadzieję, że moje treści Wam się spodobają i chyba nie będę już przedłużać. Pozostaje mi pożegnać się z Wami, życzyć wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia.